Rozpoczynamy Adwent i na początku dostajemy takie słowa od proroka Izajasza. Ktokolwiek pozostał żywy na Syjonie i kto się ostał w Jeruzalem, każdy będzie nazwany świętym i wpisany do Księgi Życia w Jeruzalem. Bardzo prosty plan. To jest obietnica, która dotyczy tych wszystkich, którzy po prostu przetrwają. Może zanim zaczniemy jakieś wielkie, ambitne plany, postanowienia, może warto zacząć od tego poziomu. Zresztą kojarzę takiego jednego z naszych ojców, który na początku właśnie rekolekcji tak mawiał, że pierwszym i podstawowym celem każdych rekolekcji jest przetrwać. I myślę, że jest to jakaś mądrość, że czasami są takie momenty w naszym życiu, że to, co jest najważniejsze, to jest po prostu dochować wiary, przejść przez jakiś czas, nie tracąc wiary. To może się wydawać mało, a tak naprawdę to jest czasami wszystko, co potrzeba.
Może nam się wydawać, że setnik miał wybór, a my go nie mamy. No bo my nie możemy zaprosić Jezusa pod nasz dach. Nie może wejść do nas do domu, nie może napić się z nami herbaty, nie może położyć ręki na nas albo na kimś z naszych bliskich. Setnik zrezygnował z tej możliwości, żeby zaprosić Jezusa pod swój dach, ale nie zrezygnował z innego wyboru, który leży też przed nami. Bo my, podobnie jak setnik, możemy zamknąć albo otworzyć oczy. Otworzyć oczy na potrzeby tych, którzy są wokół nas. Setnik zobaczył potrzeby swojego sługi, który był niewolnikiem i który należał do grona tych, których w starożytności nazywano mówiącymi narzędziami. Pomyślmy o tych osobach, które potrzebują naszej modlitwy, naszego wsparcia. Rozejrzyjmy się dookoła i pójdźmy drogą setnika, a być może, tak jak setnik, zobaczymy działanie Jezusa, chociaż nikogo nie dotknie, ani nie będzie pił z nami herbaty w naszym domu.